Ale wschodem mi tu zajeżdża, jasny gwint.
Jeszcze raz?
Mówię, że wschodem mi tu zajeżdża, bo wie pan, mam flotę dwóch szambiarek, nie? I ostatnio zatrudniłem ukrów i mi gówno ukradli, no.
E, proszę pana, ja to jestem z Litwy, całkiem jest, e, no, że m- mogę mieć akcent.
Z Litwy. A ja... No dobra, no, no jasne, a y, dwudziestego szóstego lutego to jakie jest święto na Litwie?
Oczywiście. Proszę pana, ja od ośmiu lat w Litwie nie mieszkam.
A to sądzi pan, że to święto się zmieniło?
Ja w ogóle mam polskie obywatelstwo i mieszkam na chwilę obecną w Londynie.
No przecież wie pan.
Ale teraz gadamy, panie Marianie, nie o moim życiu, a o pańskiej sprawie.
No ale jakie, jakie święto jest dwudziestego szóstego lutego?
Po co u mnie to pan pyta?
Żeby zweryfikować, czy jest pan z Litwy. No pan szuka, szuka, szuka.
Ale teraz my gadamy.
No pan szuka tam.
Jeszcze raz.
W Yandexie pan szuka.
W jakim Yandexie? Panie Marianie, niech pan, e, ja nie wiem, jak to nawet nazwać, niech pan dalej mówi o swojej sprawie, a nie coś tam próbuje u mnie. W ogóle po co panu jest potrzebna ta informacja?
A co się pan tak denerwuje?
Ponieważ pan coś kombinuje z moimi danymi, chce coś dowiedzieć się o moich, o moim pochodzeniu.
Bo się nie udaje, tak? Dlatego pan kombinuje. Proszę pana, to pan pyta, to ja wtedy odpowiada.